Cześć, witam w moim vlogu. Właśnie byłem w paczkomacie, kupiłem taką przejściówkę, okazało się, że ona nie jest potrzebna. Nie będę o tym mówił, tylko tak <laughs> osadzam kontekst. I teraz chciałem Ci powiedzieć o właśnie takiej rzeczy, to jest taka reguła 10%. Czyli ona polega na tym, że wiele osób, które gdzieś tam do mnie się zgłaszają, coś robią, nie? Czyli ogólnie sukces się opiera na tym, że tak naprawdę wykonujesz w kółko kilka jakichś powtarzalnych czynności. Wykonujesz kilka powtarzalnych czynności. Na przykład u mnie to jest to, że na przykład muszę codziennie nagrać 3 TikToki. To jest to, że muszę codziennie coś napisać na Facebooku, czyli podsumować swoje myśli. Kiedyś musiałem codziennie zrobić webinar, teraz mam to ustawione jako automaty, czyli jakby technologia jest u mnie systematyczna, plus cały czas lecą reklamy, czyli cały czas reklamy mi pozyskują potencjalnych klientów i ewentualnie raz w miesiącu przez tydzień robię kampanię. To są rzeczy, które muszę zrobić, plus raz w tygodniu nagrywam podcast. Muszę napisać ze 2 książki w roku. Do tego nagrywać takie vlogi jak te. Też mam taki cel, żeby robić je w miarę codziennie. No i to są pewne czynności, które w kółko powtarzam. I cała ta machina sobie pracuje, nie? Ty jeszcze masz wiele innych rzeczy do zrobienia, bo ja na przykład to, że mi działają te automatyczne lejki, że ktoś się zapisuje z reklamy, otrzymuje maile z automatu, że ta reklama się wyświetla, że jest jakaś grafika, że są nagrane materiały wideo, no to ja musiałem kiedyś to wszystko zrobić. <clears throat> Tylko jakby mój taki hack, life hack polega na tym, że ja wiele rzeczy, które zrobię raz, one później latami na mnie pracują. Na przykład nagrywając teraz tego vloga, nagrywam go raz i on będzie pracował na mnie latami, nie? Czyli na przykład oglądasz go po 3 latach i jakby to nagranie przekonuje cię, żeby stać się moim klientem, nie? Więc tak to działa. <clears throat> Czyli najprościej mówiąc, ludzie, którzy osiągają ponadprzeciętne sukcesy, no po prostu robią jakieś tam powtarzalne w kółko rzeczy, nie? I teraz na przykład ja też chodzę powiedzmy 3-4 razy w tygodniu na crossfit i to jest rzecz, która mi buduje dużo w głowie, ale też buduje moje ciało, nie? Czyli jak mam gdzieś wystąpić na jakiejś konferencji, to nie mam takiego kompleksu albo takiego dołka, nie? Że no co ja powiem ludziom, hej, osiągnijcie sukces, żyjcie życiem swoich marzeń, zarabiajcie pieniądze i co wyjdzie tłusty koleś, który nie ma formy i oni powiedzą, kurde, no to ja nie chcę taki być, ja nie chcę tych pieniędzy, bo nie chcę wyglądać tak jak ty, nie? Więc jakby to też jest dbanie o siebie, uprawianie sportu i bycie w tym systematycznym, to jest jakby całość, nie? Bo czasami takie rzeczy, które wam się wydają, że to jest jakaś pierdoła, że jakiś miliarder, on chodzi na siłownię, to nie chodzi on sobie na siłownię tylko, żeby sobie pójść i realizować swoje pasje, tylko on wie, że jak pójdzie na rozmowę z jakimś wypierdzielaczem, no to ma zbudowane ciało, na którym opiera swoją silną też poczucie tej pewności siebie na przykład, nie? No i o co chodzi z tymi 10%? Więc żeby osiągnąć sukces, musisz robić jakieś powtarzalne w kółko rzeczy, które będą właściwe oczywiście, bo można być systematycznym w robieniu śmieci, które nic w ogóle ci nie wnoszą i nic ci nie dają. No i to też oczywiście zależy od branży, bo na przykład powiem Ci prosty przykład, że możesz robić rzeczy śmieci, czyli na przykład nagrywać codziennie jedną rolkę, nie? I u niektórej osoby, na przykład mam takich klientów, którzy działają w branży medycznej, czy też medycyny estetycznej i u nich 3 rolki dziennie robią im tam, nie wiem, 300 telefonów tygodniowo. Czyli mają z tego pieniądze i klientów. A może być ktoś, kto nagrywa 3 rolki dziennie, jest w takiej branży, że mało w ogóle kto napisze do tej osoby, na przykład hej, weź mnie przeszkól, nie? Czyli jakby u jednych te same czynności dają niesamowity wzrost, a u innych mniejszy. I teraz, jeżeli byś nagrywał rolki i budował listę mailingową i z tej listy się robiło twoje imperium, czyli później robisz na takiej liście akcję i zarabiasz 100-200 tysięcy, no to wtedy rolka ma sens. A jeżeli sobie nagrywasz, żeby nagrywać, jakiś tam poziom ci osiągnie, ale to jakby nie zmieni twojego życia aż tak bardzo, nie? Więc jakby czynność czynności nie jest równa i czasami mała zmiana, na przykład dodanie zapisz się na moją listę, robi totalną różnicę w twoim życiu. No ale już abstrahując od tego, to chodzi o to, że czasami ludzie do mnie przychodzą i coś robią. Nie? I mówią: Mirku, czemu ja nie mam efektów? Ostatnio napisała do mnie taka osoba w nocy, że ona tam działa sobie w arbone i w ogóle kręci się w kółko i nie ma efektów i tak dalej. No i no to się pytam, no to strategia jest prosta. Czy są jakieś osoby, bo ona mówi, że ma taki cel zarabiać 80 tysięcy miesięcznie. Więc się pytam, czy w tej firmie arbone są jakieś osoby, które zarabiają 80 tysięcy miesięcznie. No tam mówi, że kilka liderek jest. No ja akurat trochę jakby znam kilka osób, które działają w arbone i podziwiam je, bo mają efekty niesamowite, nie? Więc jakby to nie jest problem, że działasz w czymś, tylko że to ty działasz, nie? Czy jakby ty jesteś tym najsłabszym ogniwem, co często powtarzam. No i te, które wypierdzielają i robią te fajne pieniądze, mają tam fajny samochód i osiągnęją ten sukces, to one pracują albo ciężej, czyli robią więcej spotkań, więcej live'ów, więcej piszą, więcej rozmawiają, czyli są bardziej pracowite, albo właśnie wykorzystują technologię. Na przykład mają ustawione auto-webinary.
Tylko chodzi o to, że one to, co robią, robią na 110% i niestety albo stety płacą za to rachunek. Czyli taka osoba, która na przykład działa sobie powiedzmy w Arbonne i robi te pokazy i tak dalej, no to przecież ona musi być poza domem. Często pewnie pracuje po 15-17 godzin dziennie, przynajmniej na początku. Ma ileś tam tych spotkań i wiadomo, że no nie sklonuje się. I w momencie, kiedy robi prezentację, no to raczej nie siedzi sobie na kawie z dziećmi i nie spędza z nimi czasu, więc płaci jakiś rachunek za to, żeby później osiągnąć sukces i później, żeby te dzieci częściej sobie jeździły na wakacje i widziały, że mama jest fajterką i osiąga wyniki, nie? A większość ludzi trochę będzie rodzicem, troszkę będzie w Arbonne, troszkę na etacie, trochę ugotuje, trochę posprząta, trochę przypucuje się teściowej, bo zrobi dobre ciasto, trochę będzie fajną gospodynią domową, bo mąż zawsze ma posprzątane, trochę będzie właśnie tą mamą, bo pojedzie z córką, tam sobie się spotka, trochę będzie w Arbonne i nigdzie nie będzie miała stuprocentowych efektów, bo dzieci powiedzą: mamo, czemu nie jedziemy na wakacje? Mąż powie: tyle pracujesz i nie zarabiasz w tym Arbonne, co tam, w pracy zawodowej na etacie nie angażujesz się, bo masz robotę na boku, w Arbonne sama spogląda na wyniki, coś tam robi, ale nie ma efektów. I właśnie chodzi o to, że ludzie robiąc 10% oczekują wyniku tych osób, które działają na 110, 120%. I tamte osoby zapłaciły jakiś rachunek, bo w każdym sukcesie osoba, która osiągnęła jakikolwiek sukces, <clears throat> zawsze ciągnie ze sobą tak zwane szkielety. To mówi Tim Grover, czyli zawsze za każdym sukcesem są jakieś porażki związane z relacjami, są jakieś rozbite czasami rodziny. To czyli nie mówię, bo ja też cisnąłem bardzo dużo i moja rodzina jest, czujemy się świetnie, więc tak żeby tutaj nie generalizować, ale na przykład są to jakieś tam zerwane relacje, no bo ja na przykład nie mam praktycznie znajomych, nie dlatego, że jestem oschły i brutalny w obejściu, tylko po prostu nie spotykam się z ludźmi, bo wolę w tym momencie napisać sobie bloga, przeczytać dobrą książkę albo zrobić webinar i zarobić pieniądze, bo ja tego nie potrzebuję. Mam rodzinę, rodzina mi wystarcza, to są moi najwięksi przyjaciele. Ja na przykład nie chcę właśnie być wszystkim, nie chcę spłacać wszystkich długów społecznych, czyli na zasadzie, kurde, kasę zarabiasz, a nie masz znajomych, Mirku, gdzie twój work-life balance, nie? No więc ja nie mam work-life balansu. Jeżeli mam się spotykać ze znajomymi, pieprzyć kocopały przy kawie, pić wino i gadać o polityce i nie wiem, i narzekać, no to <laughs> wolę nie mieć tego work-life balansu, bo taka jest moja decyzja, nie? Jakby nie będzie społeczeństwo, jakieś takie kalki społeczne, nawyki nie będą mi rządziły w moim życiu, bo ja sobie wybrałem, że nie spotykam się. Znaczy zresztą, jak już miałem 4 roboty, to i tak większość znajomych nie chciała się już ze mną spotykać, bo nie zapraszali mnie na wesela, bo przeważnie wesela grałem. Nie brali mnie do kawiarni i knajpy, bo już osiągałem jakieś sukcesy Więc o czym by ze mną rozmawiali? Zawsze wypadaliby blado. Kiedyś miałem w młodości taką sytuację, że kumple robili Sylwestra i mnie nie zaprosili na niego, wykreślili mnie z listy. Jak się spytałem, o co chodzi, powiedzieli, no bo ty jesteś zawsze w centrum uwagi i wtedy nas nie widać, a jak ciebie nie zaprosimy, to my mamy szansę, nie? Więc tak to mniej więcej działa i to jest twoja decyzja, nie? Czyli zawsze zadaj sobie pytanie, czy jesteś w stanie zapłacić rachunek. I Tim Grover, taki trener tam przygotowania mentalnego, jest książka u Marcina Osmana, polecam, tam Niezwyciężony i chyba Wygrana, coś w tym stylu. Tim S. Grover, polecam. To jest taka książka, że jak ją zacząłem czytać i <clears throat> zacząłem robić notatki, no to okazało się, że ja tą książkę przepisuję. Więc jest mega. I on tam opowiedział, że nie wiem czy w książce, bo to akurat z Zen Jaskiniowca. I opowiedział taką mega sytuację, którą ja też przeżywałem w swoim życiu. <clears throat> No, że tam ma żonę, nie że miał, tylko ma żonę, córkę. No i ta córka jak była malutka, on tam się gdzieś pakował, żeby znów gdzieś pojechać, coś robić, pracować. I ona się pyta, tato, dlaczego znowu wyjeżdżasz, nie? No to on mówi, że no jedzie, żeby pracować, bo musi zarobić na rodzinę, na to, żebyś miała co jeść i tak dalej. <clears throat> No a córka mu powiedziała taką bardzo mocną rzecz, że tato, jak będę jadła mniej, to czy zostaniesz ze mną i się pobawisz, nie? No i on wtedy bardzo mu się tam oczy zaskrzliły, ale co zrobił? No zrobił to, że dalej się pakował i po prostu pojechał, nie złamał się, bo chciał jej pokazać, ile kosztuje osiągnięcie sukcesu, nie? I to jest zawsze decyzja twoja. I ludzie, którzy nie biorą odpowiedzialności za swoje życie, no to jeżeli się wrzucą w wir pracy, a coś im się spieprzy w życiu, to obwiniają tą pracę, nie? Na przykład, kurde, straciłem tam relacje rodzinne przez pracę. No nie, to ty podjąłeś taką decyzję i ty zapłaciłeś taki rachunek, nie? I bierzesz to na klatę. I dlatego ja nie mówię, że macie nie być z rodziną i z dziećmi, bo nie mówię o tym. Mówię o tym, że ty podejmujesz decyzję. Ja nie mogę ci powiedzieć, zapieprzaj w sobotę i w niedzielę przez cały dzień, nagrywaj vlogi, pisz i tak dalej, nie siedź z rodziną, tylko ty decydujesz. Czasami poświęcisz mniej czasu, powiesz wtedy żonie, że słuchaj, teraz ty trochę więcej, bo ja będę wypierdzielaczem, ale później jak będziesz wypierdzielaczem, to ty będziesz miał więcej wolnego czasu i powiesz, ok, teraz biorę to na klatę, nie? Ale chodzi o podejmowanie decyzji. <clears throat> No więc najprościej mówiąc, większość osób robi 10%, czyli robi bardzo mało, nie angażuje się, chce być wszystkim, chce wszystkich zadowolić, czyli i dobrze gotuje, i dobrze biega, pisze wiersze, jest dobry w pracy, jest trochę śmieszny w firmie, no i tak dalej. Czyli wszędzie po trochu, po 10% i nigdzie nie ma efektu, a możesz właśnie być na 150% w jednej rzeczy i to jest właśnie ta siła. No i zapłacisz za to jakiś rachunek, więc największy problem jest taki, że wiele osób który daje z siebie 10%, chce dogonić tych, którzy dają 150%. I tak naprawdę odniesienie sukcesu jest mega proste, bo wystarczy sobie znaleźć kogoś, kto osiągnął według Ciebie sukces, który Ty chcesz osiągnąć i analizowanie, jak oni to robią, na przykład ich lejków sprzedażowych i po prostu robisz to samo. <clears throat> No i po prostu robisz to samo, aż osiągniesz efekt, nie? Czyli jakby nie dołujesz się tym, że robisz coś przez tydzień i ci nie wychodzi, tylko po prostu masz osobę, która zrobiła to, co ty. I na przykład jeżeli chodzi o tworzenie lejków sprzedażowych, budowanie swoich produktów, budowanie swojego imperium, no to prawdopodobnie jak się czymś zajmujesz i chcesz w tym sprzedawać kursy, osiągnąć jakieś tam efekty, to na pewno jest ktoś w Stanach Zjednoczonych, kto już to robi. Czyli wystarczy sobie na YouTube wejść, wpisać to, czym ty się zajmujesz, poszukać sobie, bardzo ważna rzecz to, żeby znaleźć kogoś, kto buduje listę mailingową gdzieś tam na YouTubie w opisie, zapisać się do niego na listę i wtedy masz gotowy lejek sprzedażowy. Zapisujesz się do niego, analizujesz jego maile, co sprzedaje, chodzisz na webinary, jak robi webinary, jakie ma produkty i odtwarzasz wszystko to, co on ma. Oczywiście nie kradniesz jego pomysłów w sensie, że kopiujesz jego kurs, robisz jego slajdy, tylko jeżeli ma kurs o szydełkowaniu, wersja podstawowa, trzymanie szydełka, nie wiem jak to się nazywa, no to zrób kurs po swojemu o trzymaniu szydełka, metody chwytu, ale skopiuj jego cały schemat, nie? I nie zastanawiaj się, czy to wychodzi, czy to nie wychodzi, czy jesteś zmotywowany, czy też nie, tylko po prostu to zrób. Zrób jak robot. I nie zrobisz tego w tydzień, dlatego pamiętaj, że robisz mały krok codziennie. <clears throat> I cały czas sobie zadajesz pytanie, ok, mam taki efekt, co muszę robić bardziej, lepiej, inaczej, co muszę zmienić, tak, żeby osiągnąć to, co robi ta osoba. Masz mieć obsesję na punkcie powtórzenia jej sukcesu. Dla mnie na przykład taką osobą był, znaczy miałem kilka takich osób, które gdzieś tam i w Polsce, i w Stanach po prostu się od nich uczyłem i patrzyłem, co one robią, jak byłem początkujący. Później na przykład takim dla mnie takim benchmarkiem był Maciej Aniserowicz, pozdrawiam, który robił kampanię na miliony, bo jak w Polsce były takie kampanie po 100-300 tysięcy, no to robiliśmy, nie? To jakby było normalne, ale później on wszedł i podniósł poprzeczkę. No i mówię, kurde, skoro on potrafi, no to muszę się tego nauczyć, tak? I obserwowałem go, co on robi, zadawałem sobie pytanie, dlaczego on robi bańkę, a inni robią 300 tysięcy. I na przykład jedną z rzeczy było to, że miałem za tanie produkty i podniosłem cenę i to mi mocno zmieniło biznes finansowo, przykładowo. Więc takie naśladowanie pozytywne innych, gdzie są dla Ciebie inspiracją i robisz ich kroki, jest bardzo ważne. Więc nie sil się na wymyślanie, bo niektórzy mają coś takiego, że Kurde, nie zrobię tego, co ktoś tam, bo ktoś to zobaczy i powie, że jestem kopią. Myślę, że na całe moje życie realnie ktoś mi powiedział, że tam od kogoś skopiowałem na przykład schemat działania. Zresztą ci ludzie piszą książki, Russell Brunson mówi, kopiujcie. Jeff Walker napisał książkę na temat budowania, znaczy tworzenia takich kampanii, czyli Product Launch. Więc oni się tym dzielą, ja po prostu to wdrożyłem. No i tyle. I jakby nikt ci tego nie powie. To są takie blokady, które sobie wymyślasz w głowie, a one nie mają żadnego znaczenia. Chodzi o to, że zamiast sobie tworzyć przeszkody w głowie, czyli wymyślać sobie scenariusze negatywne, po prostu testuj. Jeżeli się boisz, że ktoś cię oceni, że kopiujesz czyjś lejek sprzedażowy, to zrób, skopiuj i później sprawdź przez ileś tam lat, czy ktokolwiek ci to napisze. Uważam, że nikt ci tego nie napisze nigdy, a że sobie pomyśli, może kilka osób. Ludzie ogólnie nie są tak kumaci, jak ci się wydaje. Jak ty w czymś siedzisz, to tak, ale oni nie. Więc fajnie jest sobie skopiować taki lejek, czyli 10%, wydaje ci się, że robisz 150, a robisz 10%, czyli musisz robić więcej wszystkich tych rzeczy, więcej nagrywać, więcej pisać, więcej live'ów, więcej webinarów, więcej osób na liście i tak dalej. I musisz to robić częściej, bo niektórzy na przykład piszą systematycznie, ale raz na tydzień. I ktoś, kto pisze codziennie, już z tobą wygrywa. Więc do usłyszenia w kolejnym odcinku vloga.